Cześć, witam Was w pierwszą niedzielę Adwentu i jedziemy z pytaniem, czy można trzeźwieć bez AA i bez terapii. Przyszły mi do głowy dwa takie przykłady. Pomyślałem sobie w ten sposób. Mój tata zawsze chodził na ryby. Pewnego dnia zachciało mi się wędkować, więc wziąłem ojca torbę wędkarską, a jego kija, wędkę i poszedłem <clears throat> nad jezioro. Nie miałem zielonego pojęcia, jak ten spławik, jak go założyć w ogóle, jak założyć hak, czy jak ten haczyk w ogóle zawiążę, takie supełki poplątałem to. No nic z tego nie było, z tego wędkowania, no prawie nic tam, kładłem, zaciągałem w ręku, trzymałem tą żyłkę, tak byle jak, powędkowałem byle jak, złowiłem jedną płotkę za ogon, bo za ogon, ale ją złowiłem, nie? I tak sobie myślę, czyż nie lepiej było zrobić to jak należy <clears throat> i poprosić ojca o poradę, porozmawiać, jak to zrobić, żeby poszedł ze mną parę razy, żeby mi pokazał, jak on to robi, żebym ja widział, jak on to robi, żebym się od niego nauczył. Kupiłem pierwszą działkę, kawałek ziemi pod budowę domu. Nasadzę krzaków z malinami, z porzeczkami, z agrestami, kilka drzewek owocowych, będzie fajnie. Nasadziłem tych krzaków różnych, nasadziłem kilka drzewek, kupiłem to w środku lata, kupiłem największe jakie były, żeby już nie czekać aż urosną. Posadziłem tam, gdzie mi się podobało. Po pierwsze muszę powiedzieć, że wszystkie padły, nie? Udało się przeżyć tylko kilku drzewkom. A oprócz tego poprzycinane potem byle jak, niespryskiwane żadnymi preparatami, miały byle jakie gówniane owoce i do tego jeszcze robaczywe, nie? Czyż nie lepiej było pójść do sąsiada, który doskonale zna się na ogrodnictwie, ma piękny, wspaniały ogród, popatrzeć, jak on u siebie to zrobił, jak on postępuje, jak on pielęgnuje to wszystko i wziąć z niego przykład i od niego się nauczyć. Chyba tak należałoby to zrobić, nie? I wtedy są owoce mojej pracy, a po owocach ich poznacie, czytałem. No i cóż, dochodzę do trzeźwienia. Ja próbowałem wszystkiego, a naprawdę szkoda czasu tutaj na filmiku opowiadać. Próbowałem wszystkiego całymi latami. Nieskutecznie, mi się nie udało nigdy. Próbowałem tak, próbowałem siak. Ja nie zamierzam tutaj zbijać z tropu tych, którzy twierdzą, że sobie fajnie nie trzeźwieją już parę miesięcy, parę lat. Ja tam parę razy miałem przerwy w piciu, Po parę miesięcy i mi się wydawało, że ja już nie piję. Nie piję, oj, ja już nie piję 2 miesiące, już nie piję 3 miesiące, raz nie piłem 7 miesięcy. No ludzie, gdzie tacy wieśniacy chodzą tam na AA. No i potem zawsze wracałem do picia, nie? I zamiast zmarnować tyle swoich lat. Mówię teraz do tych, którzy są jeszcze niezdecydowani, już wiedzą, że im alkohol przeszkadza, ale jeszcze nie zdecydowali, co chcą z tym zrobić, nie? Zastanów się. Czy nie lepiej z tą wędką poprosić ojca, żeby poszedł pokazać ci, jak się łowi, żebyś spojrzał, żebyś się nauczył, żebyś wziął przykład, żebyś od ogrodnika nauczył się, jak sadzić, jak dbać, jak pielęgnować, żeby od kogoś, kto ma wiedzę fachową, terapeutyczną, nauczyć się, jak opanować swoje emocje. Czy nie lepiej pójść na meeting AA i skorzystać z doświadczenia tych, którzy pili, a nie piją, wykorzystać ich ogromną wiedzę, ich doświadczenie wieloletnie? Można to zrobić za pomocą półśrodków. Można poglądać jakiegoś tam alkoholika z Leicester na TikToku i to wszystko gówno pomoże, nie? Tak naprawdę. Tak naprawdę terapeuta, który wie, jak opanować twoje emocje. Tak naprawdę meetingi anonimowych alkoholików, którzy są żywym przykładem tego, że można, nie? I do tego zachęcam. Czyli podkreślę jeszcze raz takie pytanie. Czy można trzeźwieć bez AA i bez terapii? Chyba można, nie? Tak jak z tymi drzewkami. Kilku się uda drzewkom, więc uda się kilku osobom. Tylko po co? Po co przeciągać, po co doświadczać, po co ponosić klęski, po co ponosić porażki, kiedy w towarzystwie, wspólnie, razem z innymi można czuć się przynależnym, można czuć się, że współistnieję z czymś, z kimś, z grupą, jestem częścią czegoś. Wziąć przykład, być wspierany przez grupę, która... Brać przykład z ludzi, którzy wiedzą, jak nie pić, nie? No właśnie. Tak więc dla tych niezdecydowanych powiem, nie chcę nikogo urazić, ale chcę powiedzieć, że głupcem jest ten, kto dla zasady tylko odrzuca to, czego absolutnie jeszcze nie zna, nie? Spróbuj. Spróbuj leczyć się, zdrowieć, zrobić to tak, jak należy, zrobić to w prawidłowy sposób. Wszystkiego dobrego, życzę dobrej niedzieli, dobrze przeżytego adwentu, wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem, pozdrawiam, pa.